Cześć, witam Was na kanale. Trochę czasu się nie słyszeliśmy, ale warto się co jakiś czas odezwać. Także z tego tytułu nagrywam ten film. Jesteśmy przy gilotynce, którą dostarczył do nas kolega. Problem polegał w tej maszynie na tym, że zatarło się na prowadnicach ramię tnące. Ramię, belka tnąca. Prowadnice wyglądają tak. Są to takie wałki wpuszczone w tuleje. Do zatarcia doszło najprawdopodobniej dlatego, ponieważ nie była dostarczana tam żadna ciecz smarująca, żaden smar i po prostu pracowało to na sucho. Takie jest pierwsze spostrzeżenie na ten temat, że to było powodem. Chociaż ja bym się zastanawiał tutaj jeszcze nad jedną rzeczą. Musimy się przyjrzeć trochę tej maszynie. Jak widać, jest to konstrukcja taka rzemieślnicza, nie jest to maszyna przemysłowa. Dlatego musimy mieć to na uwadze, że nie jest to również maszyna produkcyjna do prac seryjnych, raczej taka dorywcza, coś dociąć, jakąś blachę i tak dalej. Dlaczego zwróciłem na to uwagę? Dlatego, ponieważ obrabiarka, która przenosi duże siły skrawające, bądź obróbka polega na obróbce plastycznej i występują duże siły, musi mieć konstrukcję taką zwartą, jednolitą, dlatego preferowany jest wtedy odlew żeliwny. A tutaj konstrukcja jest spawana. Przyjrzałem się trochę na te spawy i w niektórych miejscach są pęknięcia. Tak jak tutaj. Akurat to nie są spawy konstrukcyjne odpowiadające za sztywność tej maszyny, ale z tego co pamiętam, pod tymi osłonami tam w dwóch miejscach bodajże widziałem jakieś pęknięcia. I teraz pytanie, dlaczego tak się mogło stać, już nawet nie chodzi, jeżeli nie skupimy się tak na braku tutaj tych olei. Mamy dwie prowadnice, które są, ich osie są do siebie równoległe, są bardzo dobrze spasowane, to trzeba wziąć pod uwagę, że naprawdę są zajebiście spasowane. I teraz jeżeli doszło do delikatnego nawet przekoszenia tej maszyny i te tuleje oraz ich prowadnice względem siebie zmieniły położenie, mogło dojść do zatarcia, tak, podczas pracy. Generalnie największym problemem w całej operacji było wyciągnięcie tej belki tnącej. Rzecz może być z pozoru taka błaha, naprawdę, bo <laughs> co to jest rozkręcić konstrukcję tak i wyciągnąć belkę. Ale te tuleje, tak jak Wam wspominałem, były zajebiście spasowane. I przy tym zatarciu, które tam wystąpiło, naprawdę zajebiście ciężko było wyciągnąć tą belkę, ponieważ Podnosząc jedną stronę, druga nam się kosiła. Nawet w momencie, kiedy próbowaliśmy obie naraz podnosić, tak, zawsze dochodziło do jakiegoś przekoszenia. Nie chcieliśmy robić tego na chama, na siłę, żeby nie doszło do większego, poważniejszego uszkodzenia. Dlatego po prostu delikatnie, metodą troszkę w górę, troszkę do dołu. Spędziliśmy nad tym bardzo dużo czasu, żeby to wyciągnąć, no i w końcu się udało, tak? Po wyciągnięciu zrobiliśmy tutaj takie baseny olejowe, do których będą doprowadzone wężyki i od czasu do czasu po prostu będzie wystarczyło już wtedy tylko tak ruszyć pompką olejową, żeby doszedł sobie olej. No i na pewno wtedy będzie to pracowało tak w tym filmie olejowym i nie powinna się historia powtórzyć. Jeżeli tutaj faktycznym problemem był brak smarowania. Bo jeżeli wada konstrukcyjna wynikająca po prostu ze zużycia, no to ten temat może się powtórzyć. W każdym bądź razie teraz po naszej naprawie, po zapolerowaniu tych czopów, po przeskrobaniu tulei i usunięciu wszelkich takich skaz, zadziorów, cała belka tnąca po naoliwieniu chodzi suwliwie, chodzi płynnie, nic się nie zacina, nie ma najmniejszego problemu, nie powstał też żaden luz. Także tutaj pod tym kątem <laughs> możemy być w pełni usatysfakcjonowani. Natomiast, no mówię, wystarczy jeszcze rozprowadzić tutaj te wężyki z olejem, żeby można było tak w przyszłości sobie smarować już tutaj te elementy ruchome. Także w przypadku tej gilotyny to by było na tyle, a teraz skoczymy sobie dalej. A tutaj jesteśmy przy frezarce, frezarka produkcji czeskiej, typowo narzędziowa i jest szykowana do remontu. Teraz tutaj takie pytanie z mojej strony, na które chciałbym, żebyście odpowiedzieli w komentarzach. Dajcie mi znać, czy chcielibyście takie krótkie filmiki, tak zwane shorty, z informacjami takimi remontowymi, tak? Czyli takie krótkie uwagi, krótkie, treściwe uwagi na temat tutaj spostrzeżeń odnośnie remontów, na co zwrócić uwagę, co jak ewentualnie sobie pomierzyć przy zakupie używanej maszyny i tak dalej. Także myślę, że temat by był dość, dość taki treściwy, trochę wnoszący. Ode mnie to tyle w tym materiale. Pozdrawiam Was, na razie, cześć.